Pani Przewodnicząca, na historię nie patrzy się z takiego albo innego punktu widzenia, tylko patrzy się na fakty takie, jakim one były. W odpowiedzi na pani list pragnę zauważyć, że jest pani przedstawicielką nacji, która akurat w sposób czarno-biały zachowywała się w tym mieście i akurat w siedzibie głównej Ministerstwa Edukacji przy Szucha dwadzieścia pięć miała miejsce siedziba Gestapo. Przez kilka lat pani przodkowie dokonywali masakry i na to patrzy się po prostu jak na masakrę, a nie z takiego czy innego punktu widzenia. Na to też zwracałem uwagę w tym liście. Dobrze jest, żeby przedstawiciele pani nacji nie unikali, pomimo ładnych haseł, które tu wygłaszają przedstawiciele państwa niemieckiego, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, nie unikali i nie wybielali swojej odpowiedzialności za wszystko, co wówczas się działo. Na to zwracałem uwagę, więc ja zupełnie inaczej podchodzę do historii niż pani, mi się wydaje. Wydaje mi się, że historia po prostu jest pełna faktów, a fakty są takie, jakie po prostu są. Jeśli ktoś kogoś zabił, to ktoś kogoś zabił. Jeśli ktoś kogoś uratował, to ktoś kogoś uratował. Jeśli w konkretnej nacji było mnóstwo morderców i niewielu szmalcowników, to tak po prostu jest. Jeśli w innej nacji byli, przepraszam, mnóstwo bohaterów i niewielu szmalcowników, jeśli w innej nacji było mnóstwo morderców, to też tak po prostu jest. Historia jest historią. To nie jest kwestia opowieści, to jest kwestia przytaczania faktów. Badania historii polegają na tym, że odkrywa się fakty i o faktach się mówi. Więc to tylko tytułem komentarza do pani wstępu, żeby nie patrzeć na historię z takiego czy innego punktu widzenia. My patrzymy na historię z punktu widzenia faktów, które miały miejsce i konsekwencji, w szczególności konsekwencji dla narodu polskiego i państwa polskiego, bo od tego jesteśmy Ministerstwem Edukacji Narodowej i Nauki i Szkolnictwa Wyższego państwa polskiego. Jeśli dobrze sobie przypominam, ciesząc się raz jeszcze z państwa obecności w Polskim Ministerstwie Edukacji i Nauki, to akurat te dwie kwestie nie podlegają polityce wspólnej Unii Europejskiej. Chyba że państwo patrzycie na nią przez szeroko pojęte wartości europejskie, które państwo rzeczywiście w Parlamencie Europejskim definiujecie w sposób różny, ale to różni, różnie definiują, o tym nie chcę rozmawiać. Natomiast generalnie jest to polityka, która jest polityką wewnętrzną państwa członkowskiego, nie należy do wspólnej polityki. Ale tym bardziej cieszę się, że państwo jesteście u nas w Ministerstwie Edukacji jako nasi gości i możemy otwarcie na ten temat rozmawiać, dlatego tak chętnie zgodziłem się na spotkanie z państwem. To jest pierwsza rzecz. Nie chcę mówić o praworządności w artykule siódmym, bo ilość absurdów, kłamstw i pomyj wyrzucanych na naród polski, na państwo polskie przez Parlament Europejski w tych skandalicznych rezolucjach, kłamstw, które tam są powielane, jest tak skandaliczna, że musielibyśmy tutaj spędzić następne kilkadziesiąt godzin, żebym państwu je wypunktował, ale nie na po to się spotykamy. Spotykamy się po to, żeby rozmawiać o edukacji w Polsce, o nauce i szkolnictwie wyższym, o wolności dyskusji akademickiej, również w kontekście wypowiedzi pani Engelking, ale w kontekście również wszystkich innych rzeczy, które w Polsce się pojawiają w ostatnim czasie, no i w kontekście oczywiście dzieci ukraińskich i młodzieży ukraińskiej, która tłumnie, tłumnie do Polski zjechała po agresji z dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i znalazła opiekę w polskich szkołach i w polskiej uniwersytetach, również naukowcach, o czym z chęcią Państwa za chwilkę poinformuję. Jeśli potrzebujemy pomocy z Państwa strony, to w pierwszej kolejności tej, żebyście Państwo nam dalej nie blokowali środków europejskich, choćby na takie działania jak działania edukacyjne w ramach branżowych centrów umiejętności, po to, żeby rozwijać szkolnictwo zawodowe w Polsce. Myśmy wyasygnowali już ogromne miliardy złotych na utrzymanie dzieci ukraińskich w polskich szkołach i to są miliardy złotych polskich podatników. Dodatkowo wyasygnowaliśmy miliard pięćset milionów złotych na to, co jest w K P O A, co Państwo blokujecie, jest zupełnie niezgodnie z prawem i ten artykuł siódmy to się przeciwko Państwu powinien obrócić, bo to Państwo łamiecie praworządność w Unii Europejskiej, działając zupełnie poza traktatami i zupełnie poza kompetencjami, które i Komisji Europejskiej, i Parlamentowi przysługują. To jest zupełnie dla nas oczywiste. Jeśli wojna będzie trwała kolejne lata, a nikt tego nie jest w stanie wykluczyć, nikt nie jest w stanie tego wykluczyć, zresztą mamy wrażenie, że jest to na rękę niektórym państwom Zachodu, yy, które dogadują się świetnie z Rosją, ponad Ukraińcami, ponad Polakami. Przykładów tego jest ogromnie wiele. Czy prezydent Francji, czy wielu innych przywódców państw europejskich robi po prostu rzeczy nieodpowiedzialne. Zostawiam to, bo to nie jest przedmiot naszej dyskusji. To tylko pokazuje, że wojna może trwać dłużej niż nam się wydaje i może trwać kolejne lata. Pamiętajmy, że ona trwa już wiele lat, bo ona się zaczęła w dwa tysiące czternastym roku. Ona się zaczęła zaraz po Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. I reakcja państw Zachodu była taka, że przyjmowaliście państwo Putina z otwartymi rękami, traktowaliście go jak równorzędnego partnera gospodarczego, nie zwracając uwagi na zabór Krymu, na wojnę, którą on rozpoczął w dwa tysiące czternastym roku i prowadził. Tam ginęli ludzie. Skoro ona trwa już dzisiaj od dwa tysiące czternastego roku, już dziewiąty rok, to kto nam powie, że nie będzie trwało kolejne dziewięć lat, skoro wszystkim na tym zależy? Tym nieodpowiedzialnym zwłaszcza przywódcom. Jakby pani mogła się nie uśmiechać, bo ten uśmiech rzeczywiście świadczy o tym, że pani nie rozumie tej sytuacji, ale to jest pani sprawa. Bo rozmawiamy o sprawach bardzo poważnych, proszę pani. Jesteśmy tutaj największym krajem Unii Europejskiej, który graniczy bezpośrednio, szanowna pani, z Rosją na północy, z Białorusią na wschodzie i z Ukrainą, gdzie odbywają się działania wojenne. Jesteśmy krajem trzydziestoośmiomilionowym, który jest na froncie wojny gospodarczej, ekonomicznej, finansowej i który jako pierwszy przyjmuje wszystkie ciosy z tym związane. Jeśli państwo tego nie rozumiecie, to dobrze jest postudiować również w Parlamencie Europejskim, zanim się, zanim się pani będzie uśmiechała, bo rozmawiamy naprawdę bardzo poważnych rzeczach. A to tylko taka moja prośba, bo pani może robić co chce. To jest wolny kraj, naprawdę. Chcemy, żeby w kolejnym programie rządowym, w tym również tym, który jest na mniejszą skalę uruchamiany na poziomie Ministerstwa Edukacji, była oddzielna pula środków również na szkoły specjalne. Na szkoły specjalne, w których będzie, w których będzie, będą uczeni ludzie bez względu na to, szanowna pani, jaką mają orientację seksualną. Nas to nie interesuje. Orientacja seksualna, życie seksualne człowieka jest piękną sferą życia każdego człowieka, ale sferą intymną. Nas nie interesuje, kto z kim śpi, i jakie ma zapatrywania seksualne. Wśród swoich współpracowników, najbliższych również, mam także homoseksualistów, ale my o tym nie rozmawiamy, bo to jest nasze życie, a nie życie dochodzenia z tym po ulicach i promowania jeszcze tego wśród najmłodszych. A jak pani pyta o zdrowie osób L G B T plus, to ono jest dla mnie tak samo ważne jak osób nie L G B T plus, jak osób z niepełnosprawnościami ruchowymi. Każdy człowiek ma dokładnie taką samą godność osoby ludzkiej i każdy wymaga zaopiekowania. Nie będziemy tworzyć żadnych dodatkowych specjalnych systemów dla ochrony tylko i wyłącznie tej wąskiej grupy ludzi, którzy się pogubili często w swoim życiu i nazywają się L G B T plus. Ale to jest moje prywatne zdanie. Oni korzystają z takiego samego systemu jak wszyscy inni, bo wszyscy, jeśli chodzi o godność osoby ludzkiej i konieczność im pomocy, są dla nas dokładnie tacy sami. Mam wrażenie, to jest trochę inaczej niż w Unii Europejskiej. To w odpowiedzi na pytanie o kondycję psychiczną osób L G B T plus. Słyszała pani wypowiedź pani Engelking? Jakby pani wzięła słuchawki, to pani... Jakby pani słyszała, to by pani wiedziała, co ona tam powiedziała. Pani Engelking wypowiedziała się w sposób obrzydliwy na temat państwa polskiego, narodu polskiego, uwzględniając tylko wycinek i fragment funkcjonowania tego państwa w czasie drugiej wojny światowej. Jej wypowiedź nie była podparta żadnymi argumentami naukowymi, stąd nie mówimy wolno, w ogóle o wolności naukowej. Natomiast nie będziemy finansować funkcjonowania, funkcjonowania badań, które nastawione są tylko i wyłącznie na szkalowanie dobrego imienia państwa polskiego i narodu polskiego. I ja to podtrzymuję. Mogę panią zapewnić, że dopóki rządzi Prawo i Sprawiedliwość, tak będziemy robić. To jest odpowiedź na pani pytanie. A pani Engelking jest profesorem jak każdy inny i swoje wypowiedzi, zwłaszcza medialne, powinna podpierać argumentami naukowymi, a nie swoim punktem widzenia absolutnie skrzywionym. Jeśli będzie operowała argumentami naukowymi, w Polsce ma przestrzeń do każdej argumentacji bez względu. Mogę pani powiedzieć więcej. Ta przestrzeń wolności akademickiej w Polsce zwiększyła się zdecydowanie od momentu, kiedy zostałem ministrem edukacji i nauki. To myśmy wprowadzili pakiet wolności akademickiej. To my, konserwatywni przedstawiciele nauki, byliśmy szkalowani czy dyscyplinowani postępowaniem dyscyplinarnym tylko dlatego, że twierdziliśmy, że zdrowa rodzina to rodzina oparta na małżeństwie kobiety i mężczyzny, że małżeństwo to jest kobieta i mężczyzna. To są pojęcia znane jeszcze z prawa rzymskiego. Za to byliśmy, za to byliśmy stawiani przed odpowiedzialnością dyscyplinarną. Postawiliśmy na wolność wypowiedzi. W ramach świata akademickiego każdy może powiedzieć to, co chce, tylko ma mieć to podparte argumentami naukowymi. To nie mogą być wypowiedzi publicystyczne czy polityczne, jak w przypadku pani, pani Engelking, nie pierwsze zresztą. Więc mogę panią zapewnić, że świat akademicki cieszy się wielką wolnością, większą niż w świecie Zachodu, większą niż wcześniej. Pani Engelking też z niego będzie korzystać. Natomiast jako minister edukacji i nauki państwa polskiego mam prawo podejmować decyzje o finansowaniu takich czy innych badań naukowych. Jedno mogę finansować, drugie mogę nie finansować. Jak każde państwo, również Polska, ma prawo do swojej polityki naukowej i do finansowania tych badań, które z punktu widzenia państwa polskiego są szczególnie, szczególnie ważne. I w tym sensie podtrzymuję moją wypowiedź. Nie będę finansował badań, które nastawione są na szkalowanie dobrego imienia państwa polskiego, bo w państwie polskim Byli szmalcownicy. W państwie polskim byli Volksdeutsche, czyli ludzie, którzy zdradzali państwo polskie w okresie drugiej wojny światowej i wpisali się na listę tak zwanych Volksdeutschów, czyli Niemców, no nie z pochodzenia niemieckiego, ale z zamiłowania niemieckiego. Byli złodzieje, byli mordercy. W państwie polskim byli również ci, którzy współpracowali bezpośrednio z Gestapo, byli również ci, którzy dokonywali mordów. Ale przytłaczająca większość tego państwa, również tego instytucjonalnego państwa podziemnego, była nastawiona na zwalczanie wszystkich tych elementów absolutnie negatywnych. Państwo polskie podziemne, funkcjonujące jako jedyne na taką skalę w Europie, wprowadziło kary, w tym również karę śmierci, za szmalcownictwo, za współpracę z Gestapo, za wydawanie i Polaków, i Żydów w równym stopniu. Mnóstwo ludzi polskich pomagało Żydom w czasie okupacji, mimo że byli zagrożeni karą śmierci. We wrześniu, zapraszam serdecznie całą komisję, dziesiątego września mamy w Markowej na Podkarpaciu wydarzenie absolutnie wiekopomne. Mamy beatyfikację rodziny Ulmów. Zresztą z jakimś elementem pochodzenia niemieckiego. Nam to w ogóle nie przeszkadza. Rodzina Ulmów była wymordowana w sposób bestialski przez Niemców za to, że ukrywała rodzinę żydowską. Zamordowane było również dziecko nienarodzone. To będzie beatyfikacja pierwsza na świecie również dziecka nienarodzonego, bo dla nas to życie jest tak samo ważne jak życie dziecka narodzonego. To jest symbol, ale takich ludzi było mnóstwo w całej Polsce. Jeśli w Górecku na Zamojszczyźnie, jako przykład podam, jeden z tysięcy, setek tysięcy, jeśli w Górecku na Zamojszczyźnie przetrzymywana była na stryżku kapliczki przydrożnej, mającej dwa na jeden, młoda dziewczyna żydowska, to państwo myślicie, że przez półtora roku udało się jej tam przebywać, bo tylko jedna osoba o tym wiedziała? Czy też pomagała jej cała wieś? Jeśli w Uchaniach pod Hrubieszowem przez dwa lata ukrywało się kilkudziesięcioro Żydów w lesie, w strasznych warunkach, to oni się ukrywali i jedli tylko grzyby, czy pomagała im miejscowa ludność z tych Uchań właśnie? To są przykłady wielkiego bohaterstwa państwa polskiego i narodu polskiego. I jeśli się mówi o tym, że ktoś zawiódł, że jakaś część była szmalcownikami, mordercami, bo byli. Byli również Polacy, którzy zabijali tych Żydów, a następnie byli funkcjonariuszami milicji komunistycznej, sługusami Sowietów. Byli tacy. Byli tacy. Byli to również niektórzy Żydzi po drugiej wojnie światowej. Wśród ubecji i milicji obywatelskiej sowieckiej, prowadzącej kolejną okupację państwa polskiego, byli także Żydzi. My tego nie rozróżniamy, ale przytłaczająca większość tego społeczeństwa wykazała się bohaterstwem. I jeśli się prowadzi narrację historyczną, to ją trzeba prowadzić uczciwie, a nie z nastawieniem tylko na jedną rzecz. Trzeba mówić nie o punkcie widzenia, tylko o faktach takie, jakie one po prostu były. To w odpowiedzi na pytanie panią Engelking, ale swoboda akademicka, niech mi pani wierzy, jest na najwyższym poziomie w Europie.
O czym pani mówi? O jakim zmianie punktu widzenia narodu polskiego i społeczeństwa polskiego na wolność słowa, na wolność mediów w wyniku agresji Rosji? Czy pani myśli, że naród, który wyzwolił się z komunizmu własnymi siłami, który jako pierwszy podjął działania, które miały zdjąć z całej części Europy Środkowej i Wschodniej jarzmo komunizmu, który ma ogromnie wielu bohaterów i mężów stanu typu Jan Paweł drugi czy, Karol, czy, czy kardynał Wyszyński, ma cokolwiek zmieniać w swoim myśleniu na temat wolności? Ja myślę, że państwo tam w swoich krajach powinniście pomyśleć o wolności słowa, o faktycznym pluralizmie, o faktycznym pluralizmie, bo u nas jest pełny pluralizm, proszę pani. A jak pani w tezie stawia, w pytaniu stawia tezę, a taką pani postawiła bardzo obrzydliwą tezę i bardzo niestety kłamliwą, a przy tym przykrą dla nas, że my mamy zmienić jakikolwiek sposób myślenia na temat wolności. My, naród, który wolność wywalczył sobie i nie tylko sobie, ale dzięki Solidarności i bohaterom Solidarności również innym krajom, bo to się zaczęło, no to pani po prostu nas obraża. To jest pani prawo, bo w Polsce można też obrażać kogokolwiek innego. Nie mamy z tym problemu. Odpowiadamy argumentami. Nie zmienimy naszego myślenia w wyniku agresji Rosji, bo to my jesteśmy krajem wolności i krajem, który przestrzega i wolności słowa, i wolności mediów. Przykładem jest pakiet wolności akademickiej, który, który wprowadziliśmy. Edukacja na rzecz różnorodności. I w tym ten cały L G B T plus Q. Czy państwo myślicie, że różnorodność polega tylko na L G B T plus Q? Przecież państwo skupiacie się w tym Parlamencie Europejskim tylko na jednej grupie społecznej, bardzo wąskiej. I mnie ona nie interesuje jako grupa społeczna. Niech sobie każdy robi ze swoim życiem seksualnym co chce. Co mnie to obchodzi? Natomiast nikt nikomu nie może narzucać tego swojego sposobu życia. Jak ktoś chce, chce żyć z czterema partnerami, niech sobie żyje. W Polsce jest to możliwe. Jak ktoś chce żyć z y, tylko mężczyznami, to jest jego sprawa. Powtarzam raz jeszcze, średnio około dwóch procent to są homoseksualiści, także dwa procent w tym urzędzie to są homoseksualiści, a może nawet więcej. A wśród swoich przyjaciół mam chyba więcej niż dwa procent homoseksualistów. Tylko nas, ludzi kulturalnych, to nie interesuje. Bo niech nikogo nie interesuje, co ja mam u siebie w domu ze swoją żoną i mnie nie interesuje, co mój kolega robi ze swoim kolegą albo z trzema kolegami. W tym sensie ta różnorodność to jest przede wszystkim tolerancja. Państwo nie macie tolerancji dla innych niż L G B T plus. Mam wrażenie niekiedy, martwiąc się tylko tą grupę społeczną. A dla nas różnorodność to ludzie z niepełnosprawnościami, to ludzie z ułomnościami, to ludzie z rozmaitymi problemami i fizycznymi, i psychicznymi, bez względu na to, czy są takiej czy innej orientacji seksualnej. To jest ich sprawa. Piękna sfera życia człowieka, sfera seksualna, jest sferą intymną. Państwo w Parlamencie Europejskim robicie z tego taki płaszcz, który wieszacie na budynku i niestety tracicie piękno życia seksualnego, bo je bezcześcicie. To jest moje zdanie i też mogę mieć takie zdanie. Bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie. Bardzo dla mnie pouczające. Dziękuję za bardzo otwarte pytania. Dziękuję za możliwość udzielenia odpowiedzi, ponieważ mamy następne next meetings. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję bardzo.